ministrze. Z punktu widzenia ludzkiego jest to dla mnie niezrozumiałe, że nie umiał pan się zachować jako były rzecznik praw obywatelskich i człowiek, który przez lata pracował w Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka. Ubolewam nad tym, że nie było pana stać na ten ludzki gest. Akta wróciły dzisiaj z Ministerstwa Sprawiedliwości wraz z opinią prokuratora generalnego, pana ministra Bodnara, opinią negatywną w przedmiocie ułaskawienia. Niemniej jednak ta opinia jest, procedura została dopełniona. Chcę w związku z tym powiedzieć, że postanowienie w przedmiocie prawa łaski zostało wydane. Panowie są ułaskawieni, potwierdzam to z całą mocą. Apeluję do pana ministra, do prokuratora generalnego o natychmiastowe procedowanie w tej sprawie dalej, ponieważ w trybie natychmiastowym odsyłamy dokumenty do wykonania do ministra sprawiedliwości, do prokuratora generalnego. Apeluję o natychmiastowe wykonanie postanowienia prezydenta Rzeczypospolitej i natychmiastowe w związku z tym zwolnienie obydwu panów ministrów z zakładu karnego, w szczególności pana ministra Mariusza Kamińskiego. Z uwagi przede wszystkim na jego stan zdrowia w trybie absolutnie natychmiastowym. Wszyscy wiemy o tym, że wczoraj ze szpitala więziennego był przeniesiony do zwykłego szpitala z uwagi na dramatycznie pogarszający się stan zdrowia. Apeluję o to ze względów humanitarnych, ludzkich i państwowych, o tą odrobinę przyzwoitości w kompromitującej sytuacji, w jakiej znajduje się polskie państwo, kiedy ci, którzy realizują interesy tego państwa, walcząc z korupcją, znajdują się w więzieniu, podczas gdy ci, którzy są, wobec których postawiono zarzuty korupcyjne, wędrują do Parlamentu Europejskiego na skutek decyzji ich kolegów z tej samej klasy politycznej. To po prostu jest kompromitacja. Mam nadzieję, że ta kompromitacja zostanie jak najszybciej usunięta, bo po prostu zwyczajnie wstyd. Apeluję do pana, panie ministrze. Jeszcze raz. Dziękuję bardzo. Czy panie chcą zabrać głos? Bardzo proszę.
Panie prezydencie, dziękujemy. To jest 15 długich dni bezprawnego uwięzienia naszych mężów. 15 długich dni. Są wolni. I jedziemy jak co dzień do zakładów w Radomiu i Przytułach Starych odebrać naszych mężów. Dziękuję, panie prezydencie.
Szanowny panie prezydencie, szanowni państwo, z tego miejsca pozwolę sobie podziękować najpierw panu prezydentowi, ale również tym wszystkim ludziom, którzy razem z nami przez te wszystkie dni protestowali pod zakładem karnym w Radomiu i w Przytułach Starych. Z tego miejsca dziękuję mojej polskiej rodzinie za wsparcie i za siłę, którą dali nie tylko mi, ale i mojemu mężowi. Natomiast szanownemu panu prezydentowi dziękuję dzisiaj nie tylko za to, że podpisał dokument, który natychmiast zwalnia mojego męża z murów więziennych, ale przede wszystkim dziękuję za to, że tu, dopiero tu, ale jednak w tym miejscu dokonała się sprawiedliwość. Bardzo dziękuję, panie prezydencie. Dziękuję państwu.
Dziękuję bardzo serdecznie. Dziękuję, panie prezydencie. Dziękujemy państwu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.